Siemanko Minecraft to świry, co tam u was?
Dzisiaj będziemy sobie nagrywać fajny odcineczek. Yy, ogólnie robiłem tego teksturpaka. Wcale to nie tak, że
Skleiłem pięćdziesiąt tysięcy różnych teksturpaków.
bo jestem zbyt leniwy i nie umiem programować, ani... Dobra, już lepiej, żebym nic nie mówił. Pamiętajcie o tym lajkuj sobie, bo wiecie no.
Na trzysta subskrypcji.
Udostępniam wam ten teksturpak. Więc tak jak mówię. Subyki, łapka. I będziecie mieć teksturpak. Tak się prezentują wszystkie te. To jak mi się będzie chciało, to naprawię, bo to są diaksowe rzeczy, tylko to mi się nie wczytało jakoś. Takie rzeczy, siekierki mi się chyba w- ogólnie nie wczytały. Dobra, idziemy dalej. Co tu się stane? O, dobra, y, coś się zepsuło. Mhm. Ref, koksik, jabłko, chleb. No, takie podstawowe rzeczy. Tu nic nie ma co zmieniać. Mieczyki. Wędka, łuk. Tu zapalniczka mi się trochę nie wczytała, jak widać. O, tak się prezentują. Takie są part... No niezłe są te particlesy. Part... O, sorka, już jestem. Czekaj, teraz. O, tak wyglądają particlesy. Następnie. Yy, lapis, złoto, węgiel, żelazo, diamenty,
Łosie, jelenie, sarny, dziki, lisy, borsuki, kuny, jenoty.
emeraldy, redstone. Tak się prezentuje natura. Celownik, o, tak wygląda zbroja, moby i tak dalej. Particlesy, z łapki nie ma. Critical taki, a taki, no. E, niebo. Dobra. E, no i zostało nam ogień,
Chyba on jest taki niski, nie jestem pewien.
bo gram na glajdzie. E, no tu się nic zbytnio pozmieniało. Tak wygląda emerald. Hmm. X D? Prot spadł.
O nie, nie posta... Jaki?
Gościu strefę życia założył.
Co się dzieje? Myślałem, że ten luzik arbuzik będzie. A jednak. No i co, gościu? No dobra, no to bed trade'ik. On tam w bazie mi siedzi. Dobra. No i co on ro- Aha! Niebieski się do niego. O, to gościu ma podjazd, to ja sobie odlatuję. O ja <laughs> prawie zginąłem. Dobra, ja jestem na razie na midzie. Zbieram mid. O kurde. Ale mam lagi, halo! Nie, chyba będę grał na O B S-ie, bo tu chociaż mniejsze lagi to widać. Dobra, myślę, że do... Nie, aha, dobra, bo ja się wróciłem. Do kogo można pójść? Ty do niebieskiego, bo oni sobie tam siedzą. Ty, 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 to jest plan. O, dobra. By nie, byle nie zginąć. Dobra, nic z tego nie mam i tak. Mm. Co tu zrobić? Pójść do niego to byłby absurd. Że on może mieć firebola. On coś tam kupuje. Coś tam kupuje chłop. Ale ja do niego nie idę. Z, sojuszu z nim nie robię. Dobra, nie idzie.
Endstone.
Dobra. Dobra. Widzę, że tym panem trzeba się będzie zająć. A nie, on tu jest. Nie, no i następne emsy. Czy ja muszę zbierać emsy? Następne. Dobra. Nie, nie wiem, gdzie będzie bezpieczniej. Dobra, na seta będzie, na seta. Tutaj, tutaj, tutaj. Ja! Jak nie doleciałem jak przedtem? Aha, bo przedtem T N T leci. Dźwięki też są tutaj oryginalne. Mając na myśli oryginalne, chciałem powiedzieć, że
Ukradziona od Assassinka, czyli zawalone po prostu. Pożyczyłem.
mam nadzieję, że Assassinek się nie wkurzy.
Kurzysz.
A serca są takie i gui takie.
Byle nie trafić na sąsiada wściekłego i...
Można iść. Yy, cyk, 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 cyk. Cyk, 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 cyk. Kurde, nie mogę drag klikować teraz, bo ciepło w pokoju.
I tak
O, gościu. Bloków mi brakło. No gościu! Mordeczko, spokojnie. No, czy ciebie coś, gościu... Ej, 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 ej. To była przesada. To była, gościu, przesada. Oj, przesadziłeś. Drabinki, drabinki. Kur... Zginąłem. Okej. Gościu? Gościu... Aha, gościu se tu, się tu buduje. Lagi! Nienawidzę lagów. Nie, zawsze podczas nagrywania akurat muszę dostać lagi. Ale fart, gościu się wraca. Dobra, zbiorę sobie tutaj midzika. Kurde! Może by mi wyszło. Tymczasem Frana Łełe. O, no nie, ja zaraz zginę. Widzi mnie.
Jak? Jak?
Discard. Pewnie dostałem i tak. Blumi. Blue, nie wiem, Bluemi, Blumi. Dobra. Nie będę tego skopywał. O nie, tu będzie więcej tych bloków potrzebne. Się do jutra nie dobridżuję tam do niego. Dobra, zleciał, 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 zleciał. Ja. O nie, on sobie kamienny miecz kupił. Aj. Aha, ej, nie mogłem. No kurde! Ej, aha. Gościu miał wędarcześci, ale ja zginąłem i nic nie dostałem. No to smutna minka, ale chociaż mogę sobie teraz seta kupić. Nikt nie idzie do mnie? Chyba nie. Te dźwięki się tak <laughs> psują. Claire. No spoko, może być nawet Ikea. Mm. Kurde! On ma dosyć prostą obudowę łóżka. Dlatego wezmę sobie szybko na T N T. Dobra, cztery. Dobra, dozbieram sobie na Firebola.
Mm, dobra. I T N T. Lecimy do niego i no jak nie będzie patrzył, nie wiem, ja udam, że idę gdzieś, mnie tu nie ma. Mnie tu nie ma, jak coś. Co on zrobi? On idzie do mnie. Mnie widzi. On mnie widzi. On nie wie, co zrobić. On czeka na te. Dobra, teraz będzie idealny moment. Aha. X D? Bro, bro, po bro. Co? Um, to było dziwne. Um, to było dziwne, tak się ob- obkręcił. Dobra, zobaczymy jeszcze. Ty do mnie idziesz! Ja nie mogę. Będę miał najazd od dwóch stron teraz. Gościu, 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 nie przesadzasz sobie? Ja... On, aha, on ma szarpa, on ma szarpa! Gościu, giniesz, gościu, giniesz. Gościu, nie żyjesz! No. Surpa. A! Słyszałem cię! Dźwięki. No ty gościu! Ty... Ajajajaj, ajaj. Dobra. Szarpa skupię. To... Dobra, zostawiamy. Sobie tak będę latał chyba po bazach. Kurde! Nie, to nie jest takie łatwe. Dobra. Szybki ban na Zarat i Rolwek. On chyba będzie tam, więc ja sobie pójdę na mida. Albo tu sobie pójdę. To jest cztery. No w sumie ile mogło być? Nie wiem, tamten się dziwnie obkręcił, ale... Na razie... Aha, nie, ja sobie prota kupię. Ja dawno nie grałem w tym. Na solówkach. Nie wiem, coś mi przyszło w ogóle. Nie wiem, nie mam czasu. Nagrywam odcinek, do widzenia. O nie, o nie, o nie, o nie. Nie mogłem postawić bloku. On tu jest, on tu jest. Ja sobie pójdę tu na generator. Nie ma kopuły. Złoty. Dobra, nikt nie widział.
Mm. Dobra. Co, co tu zrobił? Ej, on sobie poszedł, on sobie poszedł. Gdzie nie macie?
Znowu jednego żelaza mi brakuje, ale ja to mam pecha. dwanaście T N T.
Mm. Kupiłem T N T i ja się zastanawiam, czy on nie wypił gdzieś poty. Nie będę tak chodził. Cztery, dobra. Ojej. Dobra. Procik dwa. A, już T N T odrobione. dziesięć fireball. G G. No, no to w tym odcinku to było na tyle. No, dajcie znać, czy wam się podobało.
Na trzysta subskrypcji wam go udostępniam, pamiętajcie, więc ten łapka i y, subik to wiecie, najważniejsza rzecz. Ma tak być.
G G.
Białe Nike, za blokiem palone fajki. Teraz życie jak z bajki, gramy w te Counter Strike'i. Noszone C K marki, z nudów zagrajmy w statki.